Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Moja Znajoma Świnka Peppa. Chodźmy sobie do domu zobaczyć, co ewentualnie tutaj jeszcze na nas czeka. Dawno nie byliśmy w naszym pokoju, a dokładnie w sumie w pokoju świnki Peppy.
Peppo, ty i twój znajomy mieliście ostatnio wiele zajęć, prawda?
Zgadza się.
Podobno pomagaliście różnym osobom w mieście.
Tak, mój znajomy jest pomocny.
Rozumiem. <laughs> Ty również, Peppo.
Ponieważ byliście tacy grzeczni, zabierzemy was do ziemniaczanego miasteczka.
Wow!
Uwielbiam je!
Oh yeah!
O, ziemniaczane miasteczko, nadchodzimy.
Tato Świnko, czy ostatnio nie zakręciło ci się w głowie na ziemniakowej rakiecie?
Tak, ale jestem pewien, że to się już nie powtórzy.
Tato Świnko, nigdy się nie zmienisz.
Ziemniaczane miasteczko to magiczne i ekscytujące miejsce, w którym sam pan Ziemniak nauczy was, jak ważne są warzywa.
Wsiądźcie do samochodu, gdy będziecie gotowi i ruszamy.
Jak najbardziej. Jedziemy za tym. Jestem potężnie ciekawa tego miasteczka. O nie, dalej tutaj remontują jeszcze?
Dzień dobry, panie byku. Co tu się dzieje?
Witaj, rodzinko! Witajcie, dzieci! Właśnie jesteśmy w trakcie naprawiania drogi.
A co się stało ze starą drogą?
Korzenie drzew sprawiły, że na drodze pojawiły się wyboje i jazda stała się niebezpieczna. Bez obaw, zajmiemy się tym razem z panem nosorożcem.
Na pewno macie dużo pracy. Nie będziemy przeszkadzać. Czy droga jest przejezdna?
Ho, ho, jasne, możecie jechać dalej, tylko ostrożnie.
<laughs> Rozumiem. Dziękuję.
Do widzenia, panie byku. Do widzenia, panie nosorożcu. Dziękujemy za naprawienie drogi.
Dobrze, zatem jedziemy dalej. Jest i ziemniaczane miasteczko. Ojejku, jakie słodkie.
Ziemniaczane miasteczko.
Ziemniaczane miasteczko. Miejsce odkryć, zabawy i nauki o tym, jak ważne są warzywa.
Hurra!
O, nareszcie tu jesteśmy.
Jest większe niż pamiętałam.
Witam w ziemniaczanym miasteczku! <laughs> Chcecie dobrze się bawić?
Bardzo!
Chcecie odkrywać?
Bardzo!
Chcecie dowiedzieć się, jak ważne jest jedzenie owoców i warzyw przynajmniej 5 razy dziennie?
Tak?
Fantastycznie! Będziecie się świetnie bawić!
<laughs> Bez przekonania widzę.
Pamiętajcie, aby zwiedzić cały park. Czeka was wiele ciekawych atrakcji.
Dalej, dzieci, bawcie się dobrze.
Chodźmy zatem do parku. Co my tu mamy po kolei? Jest i...
Chyba to sobie odpuszczę. Dobra.
Tata świnka się wystraszył kolejki.
Gotowi? Zaczynamy!
O, ale stroma. Ojejku. Najgorzej. Oje, jeszcze do góry nogami. <laughs>
Jeszcze raz!
Na pewno odpuszczę drugą rundę.
Widzę, że Peppa zadowolona.
<laughs> O, jesteś marchewką!
Co my tu mamy? <laughs>
<laughs> Teraz pomidorem!
Okej.
Wow, a teraz dynią!
Świetnie. Chodźmy dalej zobaczyć, jakie tutaj są jeszcze atrakcje. O, jest i coś dla George'a. Są dinozaury. <laughs> A jakiś smutny.
<laughs>
Czy to kolejna kolejka? A, możemy tutaj tylko pozaczepiać te dinozaury. Myślałam, że będzie można wsiąść do wagonika.
O, chodźmy, chodźmy!
Warzywna karuzela?
Peppo, twój znajomy towarzyszy nam już od jakiegoś czasu.
To prawda. Odwiedziliście razem wiele miejsc. Nasz dom.
I nasz dom.
Było super, prawda?
Oczywiście. Byliśmy nawet razem na plaży. Znaleźliśmy wiele rzeczy w sadzawkach. I w lesie.
Pomogliście biednemu żółwiowi Tiddlesowi na placu zabaw.
Hurra! I wszyscy wybraliśmy się aż na śnieżną górę.
Ja was tam zabrałam. I do muzeum.
Podobała wam się podróż na Księżyc? Mi tak.
Od jakiegoś czasu widuję was w miasteczku. Zawsze miło zobaczyć nowe twarze. O!
A z zamku wichrów widzieliśmy całe miasteczko.
Co to był za widok?
Cieszę się, że odwiedziliście ziemniaczane miasteczko.
Dzięki tobie świetnie się bawiłam.
My też się cieszymy.
Przyjaciele na zawsze. Na zawsze!
O, jakie słodkie i urocze.
Na zawsze!
Ojejku. No to moi kochani, udało nam się ukończyć grę na 100% oczywiście. Mam nadzieję, że ta seria podobała Wam się tak samo bardzo <laughs> jak mi. No, uśmiałam się niesamowicie. Oczywiście będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!